Witam w kolejnym filmiku. Tutaj chciałam pokazać, jak wygląda aktualnie pakowanie Zoologist kontra to wcześniejsze, gdzie dane zwierzątko po prostu było w formie tej jakby powiedzmy takiego szkatułko książeczki. To było w tej części czarnej. Teraz jest taka nakładka, a jak nakładkę zdejmiemy, to mamy po prostu napis Zoologist. Nie tak jak tutaj. Zupełnie inne też otwieranie i zupełnie też inny rodzaj materiału, dużo gorszy niestety w tych nowych. Panda w ten sposób. Dawna tutaj nuty na opakowaniu, znaczy we wnętrzu opakowania to wszystko. Natomiast teraz wszystko mamy po prostu na tych białych, no nie zawsze chyba białych, ale chociaż chyba zawsze, nie wiem. Wiem, że niektóre opakowania na przykład od Seahorse są takie bardziej miętowe, od Cocktail, nie wiem, dobrze wymawiam, takie bardziej bladożółte. Te są chyba zawsze białe, te nakładki. No i w ten sposób mamy wypisane nuty. Squid. Taki płyn. Wcześniej go jeszcze nie pokazywałam, chyba flakonu. Niebieski. <clears throat> Zapach jest bardzo silny. Ma w sobie nuty nadmorskie, trochę otchłaniowe, trochę przybrudzone, trochę ziołowe, trochę aromatyczne, trochę kadzidlane, ale też niektóre takie trochę cieplejsze. Mamy benzoin, mamy też, tak patrzę, coś tu jeszcze. No generalnie mamy tutaj w ogóle kwestie kadzidlane wpisane. Mamy takie trochę ostrzejsze w nutach głowy, więc kadzidlane, jakby coś takiego cieplejszego, kołaczącego się w tle, to właśnie ta benzoina, ambra, wszystko jest takie trochę z czymś takim trochę przyprawowym, trochę ostrzejszym. Tutaj mamy nutę pieprzu, również soli. Kadzidło, ale to jest inny rodzaj kadzidła niż kadzidło nadmorskie Aedes de Venusta. Jednak tam to bardziej mi pasuje. I pasuje mi też bardziej mój zapach Maro Squida, także generalnie ze Squidem jednak przeszło. Natomiast nadal uważam, że jest to bardzo dobry, bardzo parametrowy, intrygujący, unikalny zapach. Tutaj mamy perfumiarkę. Nie wiem, czy tworzyła inne zoologisty. Przeważnie na każdym jest jakiś inny perfumiarz. Mam tą informację, że ten zapach jakąś tam nagrodę zdobył w 2020 roku. Z pandą też mi przeszło. Na razie to zostało mi trochę sowy śnieżnej w flakonie, trochę słowika, trochę nowego nosorożca, trochę gdzieś tam mam jeszcze dawnego Dodo. Nie wiem generalnie, które ze mną zostaną. W większości przeszło mi, nawet jak uważałam, że jest to arcyciekawe, to nadal może uważam, że jest to arcyciekawe, ale po prostu nie dla mnie.
Panda jest unikalna, nie znam innego zapachu podobnego. Squid jest unikalny, nie znam innego podobnego. Jeżeli chodzi o nowe nosorożce, bym wskazała jakieś podobne. Do Słowika może jeden zapach, ale z takich dużo później powstałych. Dawne Dodo, faktycznie z czasem poznałam coś, co ma wspólnego z dawnym Dodo, ale to po bardzo długim czasie. Natomiast do pewnego momentu były to, albo nadal są, bardzo unikalne propozycje. Na pewno dużo lepsze niż te aktualne zoologisty.